Siema widzowie, witam w odcinku z Minecrafta i dzisiaj lecimy z grubej rury, dajcie łapę w górę, suba i lecimy. Ogólnie to zanim zaczniemy odcinek, bardzo szybko muszę wam coś mega ważnego pokazać. Dajcie łapę w górę, suba, lecimy. Już to mówiłem, nieważne. Dałem na niższą jakość, bo po prostu lepiej liście wyglądają. Tak czy siak jest parę zmian w naszej wiosce. Nie pamiętam, co ostatnio było, jak ten, więc pokażę wam takie, co ostatnio było. Wioska się nic nie zmieniła, oprócz paru raczej wielkich zmian. Mianowicie, tu to już chyba było maszyna tego. Co prawda jest to beznadziejna, chyba ją zburzę. Ale no nieważne. Portal ładnie działa, wieśniaki trzeba odbudować, bo są strasznie słabo zrobione. A CSGO jest napis, nie wiem, czy wam pokazywałem CSGO. Nie wiem, czy było, beacon się skończy, więc dziwnie się chodzi. Tam jest coś mega grubego, ale zanim to zrobiłem mur wokół całej wioski, oprócz z tamtej strony, ale tam wszystko jest ogrodzone, tylko tu nie ma, więc no jakby tak jest. Wiecie co, zmniejszę sobie lekko czułość. Czułość myszy tak 83, czułość przewijania zostawię normalną. I teraz tak, jeśli idziemy sobie tędy, czy mam, nie mam pszenicy. Jeśli idziemy sobie tędy, proszę bardzo, jesteśmy w tym miejscu. O! O! Rzadkie. Oj, ale lag był. Co jest? Tutaj jest ciekawe miejsce, ale zanim to tutaj jest tunel, który prezentuje się, proszę bardzo, tak, jest na drugą stronę. I tutaj normalnie powinien być mur. O, proszę bardzo, w tym miejscu. Ale stwierdziłem, że zrobię o wiele większą tą wioskę. I powiększyłem ją, także tutaj jeszcze ścieżka nie łączy z tamtą, ale później to połączę. Z nowych budowli. Tutaj są przedmioty na nowe budowle. Także jest ich bardzo sporo. Tutaj macie wszystko rozpisane co i jak. Jeszcze wszystkiego nie wykluczyłem, to co zbudowałem. Typu na przykład farma drewna, jeszcze tego nie wykreśliłem, ale później to zrobię. Nie będę dzisiaj tego robił. No i rzeczy, które mam zrobić, zbudować i tak dalej. Tutaj będzie Mr. Box. O, tu nawet jest jakiś gościu. Tutaj jest drzewo namorzynowe, tam jest przejście. I jest kozacki dom Leona, ale to sobie zostawimy na koniec. Tutaj jest farma drzew. Tutaj sobie składam drzewa. Tutaj jest tymczasowa farma pszenicy, ale chyba tak zostanie na zawsze, bo po prostu przydaje się. Poza tym zbudowałem boisko, także jakby, no wiecie. Jest boisko, kiedy indziej je skończę, bo nie jest dokończone. Tutaj są takie piękne ławeczki, proszę bardzo, o, takie typowo stadionowe. Znaczy stadionowe, takie, to jest takie typowe boisko, jakieś poboczne, gdzieś tam na jakichś przedmieściach, gdzie nikogo za bardzo nie ma, tylko jakieś dzieciaki grają i się bawią. Normalnie możemy sobie rzucać piłeczką, to nie jest prawda piłka, ale no.
Jest boisko, zrobione z oczywiście szkła, troszkę mi to zajęło zbieranie tego, więc nie będę tego niszczył, chociaż mam w zapasie w razie czego. No i dywany mi się skończyły, po to jest właśnie ta farma, ale to kiedy indziej dokończę. Tu trochę naprawiłem teren. No i jest ten tunel. To wiecie co, od razu wam może pokażę dom Leona i zaczniemy robić to, co chciałem robić. Także dom Leona, od razu powiem, jest z internetu. Może nawet dam wam linka, jeśli nie zapomnę. Dom jest budowany z internetu, z poradnika, ale co prawda ja zmieniłem w nim sporo rzeczy, więc nie jest taki sam jak w poradniku, bo w poradniku był z cegieł, w ogóle chyba z innego drewna nawet i tak dalej, a mój dom jest inaczej zrobiony pod paroma dużymi względami. <laughs> To jest flaga Polski. Tak o, jeszcze wybuduję taką wielką flagę Polski, Ukrainy. Ło, to będzie w ogóle. Tutaj są rzeczy na domek do środka, ale to będzie oddzielny odcinek, bo ogólnie zapraszam Leona na serwa, także będzie ciekawie. Jest tutaj takie oto miejsce, tutaj jest taki tarasik przydatny, tutaj jest wejście na, proszę bardzo, jakieś poboczne wejście na tarasik i do domu, ale tam jeszcze nie wchodzimy. Tu jest takie sobie przejście, no i tutaj jest oficjalne wejście do domku, także wchodzimy. I tutaj będzie magazyn, tutaj będzie enchant, tutaj łóżko, tutaj będzie kuchnia, ale to wszystko się podpisze i zrobi w ogóle w odcinku z Leonem, także zapraszam serdecznie. Dajcie suba, łapę i lecimy, bo sporo tu budowałem ten dom, chyba budowałem 3-4 godziny. Sufit jeszcze nawet nie skończyłem, bo jest taki oto, w sensie taki, a powinien być taki w miarę płaski, więc jeszcze go nie skończyłem. Tutaj jest taki balkonik, proszę bardzo, z innymi liściami niż w ogóle tych liściów nie było w poradniku, więc no. Więc jest zmienione i tu będzie wielki salon z kanapą albo ze stołem, jeszcze nie wiem co, jeszcze nie wiem, jak Leonowi będzie się podobało, raczej z kanapą. No i to jest jego cały dom, także powiem wam, bardzo jestem zadowolony z tego, jak to wyszło. Ale przechodzimy do celu odcinka, czyli na pewno coś zobaczymy z listy, bo już sam zapomniałem. Może odhaczymy sobie to, co jest. Farma expa, nie ma, farma drewna, farma expa chyba tam będzie. To nie mikstury, budowla, farma jagód świecących. Kto umrze pierwszy? Ja to ogólnie nie pisałem jakoś specjalnie ładnie, tylko po prostu tak, żebym wiedział, o co chodzi. Drogowskaz, stadion do kosza i piłki, szpital, latarnia, post... Ło! Może latarnię zbudujemy? Dobra, nie wiem na razie.
A nie, otwórz złego Mr. Boxa. <laughs> Mr. Bo, no fajnie to jest napisane. <laughs> Posąg kury. Lecimy posąg kury zrobić. Bo to nie jest jakaś trudna rzecz. Tu nawet są chyba rzeczy. Tu jest też dużo owiec, znaczy owiec, ogólnie wszystkich tych. Więc możemy to sobie zniszczyć, zabrać do ekwipunku i akurat będziemy mieli podgląd, jak kura wygląda. Także kura, tutaj proszę bardzo, łapki są tak. Okej, pomarańczowy się nie przyda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurczę. 3, 6, dobra. To budujemy od razu. Kura będzie gdzieś tu. Raz, dwa. Raz, dwa, proszę bardzo. Raz, dwa, proszę bardzo. To nierówna jest ta góra, no ale dobra, trudno. W tym miejscu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Proszę bardzo. Pomniczek. Na jaką długość? Na długość 2. Proszę bardzo, na długość 2. Chyba nie starczy mi tych bloków. I podbicie do góry o jeszcze z tyłu. I na raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. I teraz najgorsza część, najtrudniejsza, z białego betoniku, proszę bardzo. Oj, oj, oj. Raz, dwa, kurde, kura. Raz, dwa. <laughs> Raz, dwa. Dobra, wiecie co? O, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A dobra, tu jest 7. Proszę bardzo. Zapytacie się, jak to zrobiłem? Nie powiem wam. <laughs> Nie powiem wam. <laughs> Po prostu wam nie powiem. Dobrze, czyli to będzie tak. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 6 być o jeden w tą. Długość od spodu to będzie jakieś raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9, proszę bardzo. Czyli w tą stronę podbudujemy się tym czerwonym betonem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I do przodu. Kurde, kuraki, kuraki. Wiecie co? Może jeszcze się pójdę przespać i zaraz się widzimy. Właśnie sobie zdałem sprawę, że trzeba tą górę będzie mega oświetlić. No ale trudno, lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jeszcze jeden raz sześć. My sobie to tak uzupełniamy. Jest bardzo pięknie i gitara się ma grana. Chyba mi nie starczy tych białych bloków. Nie no, naprawdę, nie starczy mi ich. Nie gadajcie. Nie gadajcie, że nie starczy mi bloków. Dobra, ja sobie tu uświetlę, nie mam pochodni, użyję lampion. Tak, jestem oszczędny. Spokojnie, jestem eko. <laughs> Jestem oszczędny, jestem eko. Wszystko jestem. Dajemy sobie białe bloczki. Kurde, ale w ogóle u mnie burza wali, co jest? Nie wiem. Nie wiem, czy to jest burza, czy wiatr, wszystko mi jedno. Trzeba nagrać odcinek, trzeba, nie? A nie, co? Ej, dobra, to mi starczy. Oj! <laughs> Myślałem, że golema trafię i mnie zabije. Dobrze, teraz trzeba znowu <laughs> zobaczyć, jak jest kurwa. No nie, znowu muszę patrzeć. Siemaneczko widzowie, w międzyczasie zmieniłem skina, ale tak czy siak dobudowałem tą i został mi tylko jeden bloczek, w sensie no dwa, ale jeden bloczek do postawienia. I od razu zniszczę też ten champion, nasz lampion, bo mam pochodnie. Au, czego mi nie będzie szkoda? To się przyda niebieski, let's go, i pomarańczowy. Oj, tu jest ta dziura, dobra, proszę bardzo. I biały ostatni bloczek i ostatnia pochodnia. I może jeszcze sobie wejdziemy tutaj. Na piękny dziób. Ojojoj. Chyba wam nie pokażę. Wiecie co? Oj, przepraszam, czkawkę mam. Wiecie co? Mam fajny pomysł, jak to wam pokazać. Ogólnie to też nie chcę na tym serwerze nie budować jakichś żadnych mega wielkich rzeczy. Kurde, zepsułem. Tylko jedyne rzeczy, które są, to potrzebne. Takie, które są rzeczy naprawdę potrzebne. O, widzicie? Tutaj oczka, tutaj ten dziób, lekko za szeroką głowę zrobiłem, więc musiałem to troszkę powiększyć. Ale wygląda to tak jak oryginał. Macie tu dla porównania prawdziwą kurę. Wszystko obliczenia są dobre. Tu jest 6, tu jest chyba 7, albo 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tutaj jest o 1 piksel, tutaj jest po 2. Na górze jest wszystko po 4 i 6. 6, dobrze, 4, dobrze. I tu jeszcze tak, wszystko jest zrobione. Także kurka jest skończona. Tu jeszcze zostało bardzo dużo miejsca, więc myślę, że tu nie tylko. Miała być na początku tylko kura, ale może tu coś jeszcze wybuduje. No chyba, że to będzie wielki wieżowiec. Ale nie. Chyba nie, bo tu chciałem zrobić taką górę zwierząt. Jakby no, tu coś musi być zwierzęcego. Jeszcze nie wiem co, dlatego nic nie robiłem. O, jakieś bloczki. Sorry za koordynaty, nie wiem po co to siedzi, jak widzicie, to mi się zepsuły. A w każdym razie, który to jest dzień? Czy tu piszę dni? Nie FPS, interact server, właśnie coś mi się zepsuło i nie piszę ani koordynatów, ani Ani nie pisze. To niby są koordynaty, ale to są chunk relative, czyli to nie jest to. A nie pisze mi za to, który jest dzień, także smutno mi, no niestety. Nie pisze mi też, jaki blok tutaj jest po prawej stronie, więc to mi się nie podoba. O, no chyba że tu pisze 2048 megabajtów, collection. A, nie pisze jaki dzień, no trudno. Tak czy siak, tutaj jest jedna wielka krowa, bardzo ładna krówka, jedna z najlepszych, która mi w życiu wyszła, bo nigdy nie budowałem chyba krowy. Tutaj wyszedł kurczaczek i tam, i tu coś jeszcze musi być. Tam też beacon chyba, a nie, beacon nie zrobię, bo to nie ma sensu. Tak czy siak, no kurczę, co tu jest takiego? Farma tego, farma jedzenia, policja, dobra, policja nie jest potrzebna, ale mój dom, stodoła dla konia, McDonald's też nie jest potrzebny, ale no. To jest potrzebny, to jest zwykły domek. Tutaj kaktusiarnia jest potrzebna, biblioteka, farma trzciny, farma osadników. O, tutaj mogę tak ładnie ojojoj, udekorować, proszę bardzo, żeby mi się mopki nie lespiły. Tutaj kolejka, wszystko jest potrzebne, portal, farmy, dobra, straż pożarna nie jest potrzebna, ale dom Leona jest potrzebny, Mr. Box jest na odcinek potrzebny, tunel jest potrzebny, bo czasami pewnie będę chodził tędy, chociaż raczej rzadko, ale będę pewnie chodził tędy. To jest do grania z Leonem, którego pierwsza farma jest tutaj, mogłaby być tam. Dom Leona jest potrzebny, tablica jest potrzebna, farma owiec jest idealnie potrzebna i jest bardzo ważna. Także ja chyba w tym momencie załatwię tu itemy na Mr. Boxa. Tu sobie odstawię wszystko. Proszę bardzo, czerwona wełna to tutaj, w sensie blok. No i chyba wszystko, no i pozbieram rzeczy na beacona, nie? Wszystkie głowy, to tylko moje i moja i Leona. Wieżowiec, farma lawy, biblioteka moc, ring. Tu chodzi o inny ring. Skin Vixa 2D, tego nie będzie. Posąg kury. No i git. Farmy świecących jagód nie zrobię, zrobię zwykłe jagody. Ale nie mam jagód, więc no. Dajcie łapę w górę, suba i lecimy niedługo z kolejnym odcineczkiem. Także smutny Wix mówi, żebyście dali łapę w górę, to będę szczęśliwy. I nara!